Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmiku poruszymy temat przydatnych wzorów, których próżno szukać w tablicach maturalnych, więc myślę, że temat dość istotny dla każdego maturzysty i nie tylko. Ok, przygotowałem sobie już pierwszą definicję, może nie do końca jest to wzór, jest to dominanta, występuje najczęściej w pewnym zbiorze statystycznym, czyli po prostu jest to liczba, która najczęściej się powtarza. Dominanta jest inaczej nazywana modą. No nie ma tej definicji w tablicach, kto wie, może akurat się przyda. Ok, lecimy z kolejną rzeczą. Być może dla większości jest to dość oczywista rzecz. W momencie, kiedy mamy kwadrat, to oczywiście pole kwadratu to a razy a, czyli a kwadrat. Z kolei przekątna jest możliwa do wyliczenia ze wzoru a pierwiastek z dwóch. Czasem się przydaje, można oczywiście ten wzór wyprowadzić z twierdzenia Pitagorasa. Z kolei jeśli jest prostokąt, no to pole prostokąta to jest a razy b. Dla większości osób pewnie jest to dość oczywista rzecz. Z kolei przekątna też żywcem wynika to z twierdzenia Pitagorasa, czyli to jest a kwadrat plus b kwadrat pod pierwiastkiem. Ok, lecimy dalej. Kolejna rzecz to mm, sześciokąt foremny. Sześciokąt foremny jest to figura oczywiście płaska, często mylona z sześcianem, czyli pamiętajcie, że sześciokąt foremny, jeśli idzie o e, pole, to jest kwestia sześciu trójkątów równobocznych. Wzór na trójkąt równoboczny niedawno się, że tak powiem, dopisał do tablic. Przyjmijmy, że jest to idealny sześciokąt foremny, każdy z tych boków niech będzie mm, miał długość a, więc pole takiego sześciokąta liczymy ze wzoru sześć razy trójkąt równoboczny, czyli a kwadrat pierwiastek trzech przez cztery. Można oczywiście to uprościć przez dwa, trójkę wrzucić na przykład do góry. Aczkolwiek zamiast e, pamiętać ten wzór, proponuję zapamiętać po prostu ideę tego wzoru, która właśnie mówi, że jest to sześć trójkątów równobocznych, czyli pamiętajcie, że każdy sześciokąt foremny dzielimy na sześć trójkątów równobocznych i w ten sposób liczymy jego pole. Jeśli idzie o przekątne, no to te dłuższe przekątne są dość istotne, bo często są na przykład w przekroju graniastosłupa i dość i widoczne, że długość takiej dłuższej przekątnej jest równa dwa a. Z kolei jeśli idzie o krótszą przekątną, czyli na przykład o taką, to długość tej krótszej przekątnej to jest nic innego jak dwie wysokości w trójkącie równobocznym, czyli dwa razy a pierwiastek trzech przez dwa. Dwójki się, jak widać, skracają, czyli długość tej przekątnej to a pierwiastek z trzech. Dość istotna rzecz, może się na, na pewno przydać w wielu, wielu zadaniach. Ok, był sześciokąt, no to teraz kolej na sześcian, czyli już figura przestrzenna, czyli czwarta rzecz. Możemy oczywiście sobie ten sześcian narysować.
No i tutaj parę rzeczy o sześcianie. Załóżmy, że każdy bok ma standardowo A. Objętość sześcianu A do trzeciej. Niekiedy mówi się podnieść do sześcianu. Pole całkowite sześć a kwadrat. I przekątna sześcianu jest to dokładnie ten sam wzór, który był tutaj przy krótszej przekątnej sześciokąta foremnego, czyli a pierwiastek z trzech. Można oczywiście tą przekątną wyprowadzić z twierdzenia Pitagorasa za pomocą e, przykładowo takiego trójkąta prostokątnego. To jest oczywiście kąt prosty. W podstawie mamy e, przekątną kwadratu, czyli a pierwiastek z dwóch, ale jeśli ktoś zna wzór, to na pewno wiele zadań jest w stanie zrobić po prostu szybciej, wykorzystując ten wzór. E, ok, kolejna rzecz. Kąty w ostrosłupie. Kolejna dość e, istotna rzecz, której próżno szukać w tablicach. E, dajmy, wykorzystajmy to na przykładzie e, ostrosłupa prawidłowego trójkątnego. Tutaj dość istotny jest rysunek. Zwróćcie uwagę, że wysokość całego ostrosłupa dzieli wysokość podstawy w stosunku jedna trzecia do dwóch trzecich. Warto o tym już pomyśleć w momencie, kiedy rysujecie ten rysunek. Ok, i mamy kąt alfa, przykładowo ten, i jest to kąt pomiędzy krawędzią boczną a płaszczyzną podstawy. Jest tu oczywiście trójkąt prostokątny, więc czy to funkcje trygonometryczne, czy Pitagoras, czy własności trójkąta, na przykład trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, o których za chwilę wspomnimy, wchodzą tutaj jak najbardziej w grę. Z kolei jeśli idzie o kąt nachylenia ściany bocznej do płaszczyzny podstawy, to wtedy dorysowujemy wysokość ściany bocznej i na naszym rysunku może to być kąt beta. Też oczywiście jest tu kąt prosty, więc możemy czy to Pitagorasa, czy funkcje trygonometryczne tutaj e, wnosić. Czyli podsumowując, kąt alfa to kąt nachylenia krawędzi bocznej do płaszczyzny podstawy lub podstawy w krótko, a kąt beta to kąt nachylenia ściany bocznej, czyli de facto wysokości ściany bocznej do płaszczyzny podstawy. Ok, i na końcu e, hmm, deserek, można powiedzieć, czyli własności trójkątów trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt, czterdzieści pięć, czterdzieści pięć. Mega popularne, często występują w zadaniach zarówno z geometrii płaskiej, jak i przestrzennej, więc warto je umieć. Można oczywiście je zastąpić funkcjami trygonometrycznymi, aczkolwiek te własności są mega, mega szybkie i warto je znać, żeby po prostu skracać sobie obliczenia. Ważna jest zasada, że patrzymy oczywiście, co jest naprzeciwko jakiego kąta, w myśl zasady, że im mniejszy kąt, tym mniejszy bok naprzeciwko niego. Czyli najkrótszy bok naszego trójkąta będzie naprzeciwko trzydziestu stopni, jest to A, naprzeciwko sześćdziesięciu stopni będzie to A pierwiastek z trzech, z kolei naprzeciwko dziewięćdziesięciu stopni będzie to najdłuższy bok długości dwa a. E, ok, i podobne własności Kryje w sobie trójkąt czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt. De facto jest to połowa kwadratu, więc tutaj myślę, że nie będzie jakiegoś zaskoczenia, jeśli napiszę, że tu jest a pierwiastek z dwóch, czyli to jest dokładnie to samo, e, o czym mówiliśmy w punkcie drugim, czyli wzór na przekątną kwadratu. Z kolei tutaj ten trójkąt jest, jak widać, równoramienny, więc te boki, które tworzą przyprostokątne, są sobie równe i wynoszą na naszym schemacie A. Te własności mega, mega ułatwiają. Można, tak jak już wspominałem, zastąpić je funkcjami trygonometrycznymi, e, aczkolwiek jeśli się je zna, to warto stosować. Można przy tym napisać uwagę, że korzystaliśmy właśnie z tych własności, żeby nikt nam potem nie zarzucił, że wyniki mamy tak naprawdę nie wiadomo skąd. Ok, to tyle, jeśli idzie o mój subiektywny wybór wzorów czy trików, których nie ma w tablicach maturalnych, a warto je znać. Jeśli macie inne propozycje, to podzielcie się nimi w komentarzami. W komentarzach na pewno, e, jeśli będzie ich sporo, to możemy zrobić po prostu drugą część e, tego, tego filmiku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!